Co można robić na seansie w Indiach w kinie?
Można właśnie tańczyć, można gadać, przewijać dzieci, śpiewać piosenki to zwłaszcza można. Oni, ponieważ ścieżka dźwiękowa do filmu jest wydawana wcześniej niż sam film, jest w dystrybucji dużo wcześniej od samego filmu, bo wchodzi na rynek, żeby promować sam film, to większość tych widzów już zna wcześniej piosenki i wesoło sobie śpiewa z aktorami podczas seansu, bo zna tę melodię.
Mhm.
Wielu ludzi ogląda film po kilkakroć, nie jedni 10 nawet razy, 20 razy, więc znają wszystkie piosenki na pamięć z poprzednich seansów, znają dialogi aktorów na pamięć też z poprzednich seansów i często gadają też razem z aktorami. <laughs> Pamiętam, byłam na jednym seansie, kiedy się publiczność podzieliła i mężczyźni wygłaszali kwestię głównego bohatera, a kobiety wygłaszały <laughs> kwestię głównej bohaterki.
Jak mówimy o aktorach, to słyszy się o tym, że aktorzy są czczeni prawie jak bogowie.
Mhm.
Jaka jest też rola aktora w Indiach?
Aktor, jako filar tego świata wyobrażonego, ten, prawda, heros o tych ponadludzkich cechach, stanowi dla nich rodzaj wzoru do naśladowania i rodzaj właśnie Boga, któremu oni stawiają często ołtarze w domach. Podróżując po Indiach, w Jodhpurze, w Rajasthanie, zostałam zaproszona na urodziny wnuczki jednego z mieszkańców miasta. I tam w kuchni stał posąg Ganesi, to jest Bóg Słoń, a obok niego stał portret Amitabha Bachchana właśnie, obwieszony girlandem kwiatów. I oni modlili się do Ganesi, do Amitabha Bachchana.
Modlili się do aktora.
Modlili się do aktora, jakby tak, odprawiali modły <laughs> przed jego wizerunkiem. I ja się ich zapytałam, czy oni się modlą do niego, a oni mówią, że tak, bo on jest prawie jak Bóg.
A dlaczego Indusi i dlaczego to kino coraz częściej chce kręcić w Europie?
Dlatego, że to wzbogaca ich filmy. To sprawia, że są jeszcze bardziej kolorowe, ciekawe. Indusi chcą oglądać na ekranie tego, czego nie znają. Dlatego bohaterowie filmowi mieszkają w ogromnych domach, które przypominają zamki nad Loarą na przykład.
Mhm.
Dlatego właśnie tańczą na śniegu w wyobrażonych sekwencjach piosen muzycznych w szwajcarskich Alpach, bo jest to po prostu inny świat, do którego oni czasami mają dostęp, jak idą do kina i w który się zanurzają, żeby zapomnieć o własnych problemach.
Gdyby teraz Indusom zabrać kino, jakby wyglądał ten kraj?
Mhm. Smutno bardzo, chyba przede wszystkim. Nie, no to jest integralna część ich życia. Przecież nawet ludzie w slumsach posiadają kablówki. Naprawdę, to jest niewiarygodne. Ludzie w slumsach, którzy nie mają co do garnka włożyć, mają zestaw telewizyjny i kablówkę często podciągniętą, bo bez kina by oszaleli, więc tak.
A to prawda, że w kinach w Indiach Indusi Uprawiają też seks?
<laughs> Tak, to prawda. To prawda, ponieważ kino jest jakby takim bezpiecznym terytorium, bo im nie wolno spotykać się na randki bez obecności osoby trzeciej, czyli zawsze musi być ta przyzwoitka gdzieś obecna, ale do kina mogą chodzić, ponieważ tam jest tłum innych ludzi, więc oni chodzą do tego kina, siadają w tylnym rzędzie i uprawiają seks.